Nie można go zobaczyć, usłyszeć ani poczuć. Promieniowanie jonizujące, szczególny rodzaj promieniowania. A jednak dzięki produkowanym przez nas kryształom potrafimy nie tylko to promieniowanie wykryć, ale także określić jego poziom. Potrafimy nawet zobrazować ślady pojedynczych cząstek promieniowania. Czy chcecie zobaczyć, jak powstają takie kryształy? Dowiedzieć się, po co poleciały w kosmos? Jeśli tak, to zapraszamy do odwiedzenia naszej pracowni inżynierii monokryształów.